Cześć kochani, Wasz Soul Voice. Witam Was serdecznie. W tym nagraniu opowiem Wam o numerologicznych siódemkach. Może czymś Was zainteresuje. Jesteś siódemką numerologiczną? A może ktoś z Twoich znajomych jest? <laughs> Okej, zaczynamy. Szczęśliwe liczby dla siódemek numerologicznych to przede wszystkim 7, 5 i 1. Natomiast metal polecany siódemką to cynk. Kamień szczęśliwy to ametyst, a znak zodiaku to ryba, dzień z kolei niedziela, kolor niebieski, a planeta to księżyc. Wow! Sławne siódemki to przede wszystkim Fiodor Dostojewski, królowa Hiszpanii Zofia, Al Pacino na przykład, księżna Diana, Leonardo DiCaprio. Także brawo, kochane siódemki. Siódemka znajduje się wyżej ponad przyjętą w szkole skalę ocen, co może świadczyć o ich wyjątkowej mądrości. Odnosi się to bardziej do wiedzy życiowej, którą dysponuje siódemka. Często rozwój ich wnętrza jest dla nich znacznie ważniejszy niż dążenie do zaspokojenia pragnień materialnych. Siódemki potrafią wielokrotnie udzielać cennych rad i wskazówek, które stykają się z pochlebnymi opiniami. Zazwyczaj żyją skromnie i w powściągliwości. Wielokrotnie odmawiają sobie przyjemności. Ciężko poznać ich prawdziwe emocje, ponieważ z reguły bardzo są skryte i tajemnicze. Hamują to przed innymi, często kreują zupełnie inny wizerunek zewnętrzny. Posiadają też bardzo wysoko rozwiniętą intuicję oraz czasami ujawniające się zdolności paranormalne. Przeważnie panuje w nich wewnętrzny spokój i harmonia. Bardzo też starają się dożyć do takiego stanu. Nie lubią przeklinać, starają się stwarzać wizerunek osoby dobrze wychowanej i kulturalnej. Siódemki lubią przebywać w ciszy, która pozwala im się zrelaksować i odprężyć oraz oderwać od codzienności. Niekiedy potrzebują chwili samotności. Zazwyczaj mają niewielu prawdziwych przyjaciół o podobnych zainteresowaniach, chociaż starają się takich szukać. Potrzebna jest im odskocznia od codziennej pogoni w życiu. Robią to, biorąc udział w wzajemnych, adorujących się zajęciach, tak zwanych zajęciach dodatkowych. Uwielbiają zdobywać wiedzę z każdej dziedziny. Dlatego z zaciekawieniem słuchają czyichś opinii i opowiadań.
Niechętnie słuchają rad innych, cenią sobie indywidualizm i swobodę. Zdobywane informacje starają się bacznie przeanalizować, ponieważ nie wierzą we wszystko, co ludzie piszą i o czym ludzie mówią. Numerologiczne siódemki to w przeważającym stopniu osoby z wyższym wykształceniem, zwykle humanistycznym. Zawzięcie dążą do realizacji swoich celów, niełatwo je sobie odpuszczając. Potrafią odmówić sobie przyjemności i darować sobie niepotrzebne słowa, które mogą sprawić komuś przykrość. No cóż, starają się znaleźć przyczynę we wszystkich niedoskonałościach w swoim życiu i naprawić to, co mogą. Posiadają bardzo wrażliwą duszę, którą łatwo można zranić. Kochają dalekie i egzotyczne podróże, dlatego już w młodym wieku wyjeżdżają na zagraniczne wycieczki. Bowiem bardzo lubią turystykę. Numerologiczne siódemki, jeśli chodzi o karierę zawodową, kochani, siódemki starają się wykonywać swoją pracę najlepiej jak tylko potrafią. Z wielką odpowiedzialnością podchodzą do wszystkich obowiązków. Zależy im, aby wszystko, co robią, było jak najlepiej wykonane. Wielokrotnie praca z pasją pozwala im osiągnąć wysokie sukcesy zawodowe. Numerologiczne siódemki postrzegane są jako osoby dążące do perfekcji. Potrafią być prawdziwymi specjalistami w swoim zawodzie. Wyznaczając sobie cele, chcą za wszelką cenę osiągnąć je. Dlatego wielokrotnie nic nie jest ich w stanie powstrzymać. Samodzielnie są w stanie stworzyć prosperujący dobrze biznes. Jednak wymaga on od nich dużej pracy nad sobą. Należą oni do wymagających pracodawców, przez co stawiają wysokie wymagania swoim pracownikom. Potrafią nawiązać trwałe relacje z ludźmi z uwagi na bardzo dobre zachowanie i nieprzeciętną kulturę osobistą. Często cieszą się wysokim zaufaniem społecznym. Z uwagi na wrażliwą duszę mogą stać się w przyszłości znakomitymi artystami. Miejcie to na uwadze, kochane siódemki. Cóż jeszcze? Z tego co pamiętam, moje drogie siódemki, zależy Wam przede wszystkim na korzyściach pieniężnych. Zawód, który wykonujecie oraz który chcecie wykonywać, podnosi Waszą wiedzę i kwalifikacje. Czyli poczucie estetyki i piękna sprawia, że doskonale sprawdzacie się jako na przykład fryzjerzy czy kreatorzy mody. Sporo satysfakcji ogólnie daje Wam praca, w której istnieje bezpośredni kontakt z klientem. Dlatego, moje kochane siódemki, Wasza wysoko rozwinięta intuicja będzie Wam zawsze pomagać, w szczególności w dążeniu do rozwoju duchowego. I będzie sprawiać, że dobrze będziecie się czuć w zawodach powiązanych z ezoteryką, jak na przykład wróżki, jasnowidz, czyli jasnowidzenie, czy na przykład bioenergoterapeuta. Możecie być również dobrym psychologiem lub psychiatrą, bo macie dobre poczucie estetyki i piękna, co sprawia, że wszystkie te zawody stają się dla Was otwarte. W dzieciństwie często zdarza się Wam myśleć już o tego typu zawodach, chociaż jeszcze nie macie wyrobionej pewności siebie i nie wiecie, że macie ukryte talenty. Wszystko przed Wami, kochane siódemki. Wasze talenty mogą być odkryte w różnym czasie. Życzę Wam powodzenia. A jeśli chodzi o miłość, kochane siódemki numerologiczne, powiem Wam również jeszcze kilka słów. Otóż siódemka numerologiczna z uwagi na częste odizolowanie od społeczeństwa nie jest jej łatwo wejść, jakby to powiedzieć, w stały związek. Często doskwiera siódemkom samotność, mimo że są osobami bardzo towarzyskimi, a nawet tryskającymi energią. Wyróżniają się nieprzeciętną wrażliwością i delikatnością duszy. Czasem ich nieśmiałość i zamykanie się w sobie sprawia, że nieprędko otwierają się na poważne związki. Pozornie mogą udawać, że niedobrze jest im w samotności, lecz w głębi duszy czują potrzebę partnerstwa. Kiedy już uda im się znaleźć swoją bratnią duszę, zrobią wszystko, aby ją uszczęśliwić. Ich wiedza i mądrość pomaga w kształtowaniu stabilizacji związków.
Wiedzą, jak należy dbać o rodzinę, aby nie zabrakło w niej miłości i ciepła. Prawie zawsze znajdą jakiś ciekawy temat do rozmowy, przez co rzadko bywa u nich stagnacja i nuda w związku. Nie mogą się również ciągle izolować od społeczeństwa. Mają wysoką potrzebę przebywania wśród ludzi. Muszą uważać, ponieważ ich zamykanie się w sobie może być czasami nie do zniesienia przez partnera. Bardzo przeżywają, kiedy partner kieruje w ich kierunku złość i agresję. Łatwo w ten sposób się smucą. Mimo wszystko są osobami, z którymi można stworzyć bardzo dobry i stabilny związek, pełen miłości i zaufania. Najlepiej pasują do czwórek, szóstek, siódemek i dziewiątek. Także, kochane siódemki, życzę Wam wszystkiego dobrego. Przesyłam dużo pozytywnej energii, miłości, szczęścia, radości i do usłyszonka w następnych nagraniach, jeśli będziecie mieli ochotę posłuchać o innych numerologicznych numerach życiowych. <laughs> Pa, cześć, trzymajcie się, hej.